Agnieszka Maciąg miała czterdzieści dwa lata, gdy urodziła córkę. Ciąża nie była łatwa. Czułam totalną panikę. W czwartek, dwudziestego siódmego listopada odeszła Agnieszka Maciąg. Pozostawiła pogrążoną w żałobie rodzinę, męża, dorosłego syna oraz zaledwie trzynastoletnią córkę. W drugą ciążę modelka zaszła po czterdziestce. Po latach wyznała, że chociaż bardzo się cieszyła, to był to dla niej czas ogromnego lęku. Sugerowano również, że może być zagrożeniem dla dziecka, wyznała. Agnieszka Maciąg osierociła syna i nastoletnią córkę. Nie żyje Agnieszka Maciąg. Miała zaledwie pięćdziesiąt sześć lat. Gwiazda lat dziewięćdziesiątych od pewnego czasu zmagała się z ciężką chorobą. Informację o jej śmierci przekazał mąż modelki, Robert Wolański. Na razie nie jest znana dokładna przyczyna śmierci. Maciąg przed laty zmagała się z nowotworem. W marcu tego roku przekazała, że choroba powróciła. Agnieszka Maciąg osierociła dwoje dzieci. Ze związku z Pawłem Maciągiem, synem aktorki Barbary Wrzesińskiej, doczekała się syna Michała. Chłopiec przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Modelka miała wtedy zaledwie dwadzieścia trzy lata i była u szczytu międzynarodowej kariery. Wróciła wtedy do kraju i skupiła się na wychowaniu syna oraz rozwoju innych projektów. Po latach wyznała, że okres ciąży i porodu był dla niej niezwykle trudny. Małżeństwo z Maciągiem nie przetrwało. Para rozstała się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Wkrótce potem poznała fotografa Roberta Wolińskiego. Chociaż znajomi nie dawali ich związkowi szans na przetrwanie, to w dwa tysiące jedenastym roku wzięli ślub. Agnieszka Maciąg była przekonana, że nie będzie jej dane zostać ponownie matką. W rozmowie z Vivą mówiła, że z partnerem przez kilka lat starali się o dziecko. Gdy już pogodzili się z tym, że nie uda im się powiększyć rodziny, modelka zaszła w ciążę. Rok po ślubie urodziła córkę Helenę. Helenkę traktuję jako absolutny dar i cud, który mi się przydarzył, mówiła w jednym z wywiadów.
Agnieszka Maciąg została mamą kilka dni przed czterdzieści trzy urodzinami. Agnieszka Maciąg była już dojrzałą kobietą, gdy na świecie pojawiła się jej córka. Urodziła Helenkę kilka dni przed czterdzieści trzy urodzinami. I tym razem okres ciąży nie był łatwy. Lekarze mówili jej, że ze względu na jej wiek ciąża może być zagrożona lub stanowić zagrożenie dla dziecka. W kwietniu ubiegłego roku, w czasie dwunastych urodzin córki, wspominała trudny okres ciąży. Wyznała, że niemal nieustannie towarzyszyło jej poczucie lęku. Wczoraj moja ukochana córeczka Helenka obchodziła dwanaście urodziny. Jest to jej święto, ale również moje. Urodziłam ją w wieku czterdzieści dwa lat. Czas ciąży był dla mnie okresem ogromnego lęku. Mówiono mi, że ciąża w tym wieku może być zagrożona. Sugerowano również, że może być zagrożeniem dla dziecka. Te wszystkie opowieści, które słyszałam z różnych stron, wywoływały we mnie niepokój, tym bardziej, że życie na świecie również nie wyglądało spokojnie, zaczęła swój wpis. Następnie wyjaśniła, że postanowiła w tym czasie skupić się na rozwoju osobistym i duchowym, co pozwoliło jej uniknąć załamania. Jak stwierdziła, to właśnie wtedy zaczęła szkolić i przebudzać swoją wewnętrzną moc, a z czasem odkryła w sobie ogromną siłę. Był to początek jej nowej drogi w życiu. Musiałam zmierzyć się z moimi najgłębszymi lękami i obawami. Dla dobra mojej ukochanej córki robiłam wszystko, aby być jak najlepszą wersją siebie. Czułam totalną panikę, a to sprawiło, że to właśnie wtedy stosowałam różnego rodzaju techniki, aby mieć w sobie więcej spokoju, równowagi, zaufania, harmonii, światła, wyznała Maciąg. Macierzyństwo opisała jako potężne narzędzie rozwoju osobistego. Nie była to dla niej łatwa i wygodna droga, ale za to ogromnie wartościowa. Rodzina i dzieci były jej największym szczęściem. Piszę o tym jako mama Helenki oraz mojego cudownego syna Michała, który ma teraz prawie trzydzieści dwa lata. Macierzyństwo i ojcostwo uczą nas miłości totalnej, bezwarunkowej, która jest czymś więcej niż my sami, dodała na